To jest chujowa akcja, no powiedzmy sobie to szczerze, wiadomo, ale ja się skupiam na tej wiadomości, która wypłynęła, okej? Więc jakby ona wypłynęła, więc zostało to powiedziane, no to więc kurwa, że tak powiem, no powiem moje odczucia jakie są, nie? I tyle. Więc tak, no słuchajcie. Uwaga, odkryję kurwa przed wami sekret. Zrobiło mi się po prostu przykro. Wow, stary. Bo po prostu ja Marcina traktowałem jak kumpla. Traktowałem jak kumpla po prostu. I jakby nikt z YFL nie patrzył na, jakby wiecie, na Xayoo Industries jako konkurencja czy coś takiego, nie? Czy na jakieś wyniki i tak dalej. I po prostu, wiecie, zawsze się skupialiśmy też na takiej zasadzie, że robiliśmy raczej swoje, kurwa, w YFL myśleliśmy, wiecie, nad tym, jak robić jakiś tam content, kurwa, żeby rosnąć, a nie żeby kogoś tam, wiecie, wpierdalać jakieś miny i tak dalej, i tak dalej. I że tak powiem, jest smutno mi tylko z jednego powodu, bo po prostu myślałem, że Marcin patrzy na mnie tak jak ja na niego, czyli że wie, że no, że kurwa jednak w tych kuluarach prywatnie gdzieś tam mówimy o sobie spoko rzeczy, tak jak ja gdzieś tam mówiłem zawsze, że jest w porządku i tak dalej. I no nie patrzyłem na jakieś tam, wiesz, takie rzeczy i w ogóle.
Kurwo głupia.
No i wiecie, no myślałem, że po prostu jesteśmy kumplami, mieliśmy w ogóle robić przecież wspólne rzeczy, jakieś tam, wiecie, kolabo i takie rzeczy, było przecież mówione. No i wiecie, no, a tymczasem wychodzi jakiś tam screen, gdzie no ja to tak odebrałem trochę, że wiadomo, że jest to prywatna rozmowa, ale też trochę no ja to odebrałem jako takie celebrowanie trochę mojego potknięcia, wiecie, o co chodzi? No wiecie, że się wyjebałem, że okej, w lutym miałem w chuj dużo widzów, a na następny miesiąc mi spadło w chuj na przykład, nie? I ja na przykład mam tak, że no nie wiem, może się mylę, okej? Ale ja na przykład jak kogoś lubię, co nie? No to nie wiem, no jakoś, no nie śmieję się z, wiecie, z tego, że jakby no nie toczę beczki, że ktoś na przykład się wyjebał na mordę, nie? Wiecie, o co chodzi? No nie wiem, ja tak przynajmniej mam. Po prostu może się myliłem z tego, w jaki sposób patrzymy na tą relację, nie? I jakby tyle. No i ten tekst z dziewczyną, no wiadomo, kurwa, no był kurwa niepotrzebny, był niesmaczny, okej? I tyle to skomentuję, był niesmaczny po prostu.
Kurwo głupia.
Myślę, że każdy jakby taką rzecz, wiecie, przeczytał, no to mógłby się, wiecie, no jakby... No jest to po prostu niesmaczne po prostu, nie? No jest chujowe, wiadomo. Nawet czy to jest żart, czy nie, czasami są niesmaczne żarty i ma prawo mi się to nie spodobać, co nie? Więc no, tak to wyglądało. No i ja też, wiecie, ja też...
OMG, stinky cheese, yikes.
Kurwa, no ja nie jestem też jakimś frajerem, że wiecie, że jak ktoś na przykład coś o mnie mówi, to ja będę udawał, że wiecie, że jest okej, nie? Bo, no, bo się nie opłaca wychylać, nie? Zresztą ja też już przy aferze z XN-em mówiłem, i tu jeszcze zaraz się odniosę do tego unfollowa, ja właśnie przy aferze z XN-em też mówiłem, że jak to u mnie wygląda. Ja często mam tak, że jak ktoś mnie nie lubi i czuję, że ma do mnie niechęć i nie jest to, wiecie, stuprocentowe oddawanie miłości, że ja komuś tam na przykład, wiecie, że ja kogoś kurwa lubię, a ten ktoś nie oddaje tej samej energii, To ja po prostu się odcinam. Wiecie, o co chodzi? Bo to jest dla mnie najlepszy sposób na to, żeby kurwa nie mieszać sobie bani i nie schizować się. Po prostu się odcinasz i koniec tematu. Wiesz, o co chodzi? I tyle. Jakby wiesz, daję mu followa, bo na chuj ma mi się pokazywać w feedzie, kurwa, na przykład osoba, która, nie wiem, poczułem się, że może nie czuje do mnie takiego samego, wiecie, energii jak ja, nie? Więc no, kurwa, więc to tyle tak naprawdę. No i też, słuchajcie, no postawcie się w takiej sytuacji, że załóżmy, że wiecie, że no jesteście ziomkami, nie? I nagle wypływa taka wypowiedź i stary, nawet jak wiesz, że to jest gdzieś tam żart, nie? Że gdzieś tam żart, to zawsze z tyłu głowy będziesz miał coś takiego, że kurwa, no stary, no jednak to zostało napisane, nie? I wiesz, i później takie przybijanie piony, kurwa, robienie ze sobą rzeczy, to jest takie trochę niezręczne, dla mnie przynajmniej, ja tak mam, że ja na przykład nie lubię się czuć niekomfortowo, że wiesz, że później się gdzieś spotykamy, przybijamy piątki i udajemy, że tego nie było, nie? I dopóki to nie jest wyjaśnione, bo ja uważam w ogóle, że wszystko da się wyjaśnić. I dlatego też dążę do tego, że ja nie jestem jakoś mega, kurwa, obrażony. Wiecie, o co chodzi? Ja wam powiem też, zaraz dokończę, dlatego posłuchajcie do końca. Więc, jeśli Marcin to słucha, to mu powiem. Marcin, jeśli faktycznie ci zależy, stary, na tej relacji i chcesz z nami robić rzeczy i jakby nie chcesz ucinać tego kontaktu i wiesz, i chcemy działać sobie razem i tak dalej, to się odezwij. To się po prostu odezwij. Ja cię nie zablokowałem, możemy to przegadać, stary. Napisz do mnie, bo sorry, ale to ty jesteś teraz w tej sytuacji, że wypadałoby, stary, napisać, nie? Ja wczoraj tego followa nie dałem od razu po tym, jak on to zrobił, jak to wyciekło, tylko zauważcie, że poczekałem chyba z 5 godzin, bo szczerze myślałem, że Xayoo do mnie napisze i powie: stary, chujowo wyszło, kurwa, wiesz, o co chodzi? Jakby szczerze liczyłem na to, że po prostu napisze do mnie, nie? Jakby i tyle. Wiesz, o co chodzi? Więc no, jeśli chce, to niech napisze. No, ja już mówiłem, widzowie, ja już jestem zmęczony tym, kurwa, ciągłym pisaniem do kogoś. Wiecie, o co chodzi? Ciągłym pisaniem do kogoś. Sprawa, kurwa, z Oliwką, kurwa, ze wszystkimi innymi, to się cały czas powtarza. Ja nie chcę cały czas wychodzić z ręką, stary, no wypadałoby, żeby napisał po prostu, nie? Napiszę, przegadamy, stary, i kurwa, ja nie widzę, żeby, wiesz, jakoś rodzić jakiś konflikt z tego po prostu, nie? Po prostu uważam, że zachowaniem było spoko, jeśli on faktycznie uważa, że nie ma nic do mnie, to po prostu niech napisze i tyle, nie? I koniec tematu, kurwa. I jakby nie mam tak naprawdę nic więcej do powiedzenia i tyle. Aczkolwiek teraz jest drugi temat, który chciałbym trochę dłużej poruszyć.